Założyliśmy konto, dodaliśmy ustawienia płatności i skonfigurowaliśmy kampanię. Teraz czas na skonfigurowanie grup reklam, czyli doda- dodanie słów kluczowych pogrupowanych w grupy reklam do kampanii. Każda kampania może zawierać wiele grup reklam i każda grupa reklam może zawierać wiele słów kluczowych i wiele reklam, które na te słowa kluczowe będą się wyświetlać. W naszej konfiguracji chcemy mieć jedną kampanię, w której będziemy mieć tyle grup reklam, ile słów kluczowych. To znaczy każda grupa reklam będzie miała dokładnie jedno słowo kluczowe i jedną albo trzy reklamy. Dlaczego tak? Dlatego, że chcemy mieć pełną kontrolę nad tym, jakie reklamy pokazują się przy jakich słowach kluczowych. Google Wam będzie tutaj podpowiadał, żeby do każdej grupy reklam dodać dziesięć, dwadzieścia, ileś tam, całe mnóstwo słów kluczowych. Natomiast my chcemy mieć pełną kontrolę nad tym, co się konkretnie pokazuje, kiedy użytkownicy szukają naszych usług czy naszej firmy. Dobra, wracamy sobie do naszej listy mm, słów kluczowych, które zebraliśmy w poprzednim kroku. Wy tu powinniście mieć co najmniej pięć, dziesięć, może nawet więcej tych słów kluczowych. Ja wybrałem te dwa, żeby uprościć sytuację. Ważna kwestia. W tym momencie do każdego z tych słów kluczowych ja dodam miasto, w którym firma funkcjonuje. To znaczy, dlaczego to robię? Kiedy ktoś szuka słowa kluczowego z nazwą miasta, to jest jasna, klarowna identyfikacja, że on szuka usługi, szuka firmy, szuka wykonawcy, który może coś dla niego zrobić. Jeżeli wpisujemy w wyszukiwarkę naprawa samochodu bez nazwy miasta, to możemy szukać warsztatu samochodowego, ale możemy też szukać instrukcji na YouTubie, jak zrobić to samemu, albo jakiegoś poradnika w internecie. Możemy być sami mechanikiem, który sobie z tym nie radzi i sobie szuka jakichś informacji, tak? Natomiast jeżeli ktoś szuka naprawa samochodu Wrocław, to znaczy, że on szuka lokalnej firmy, która może coś dla niego zrobić. Tacy użytkownicy są dużo bardziej skłonni do tego, żeby zostać waszymi klientami i tego typu słowa kluczowe z nazwą lokalizacji będą bardziej dla was dochodowe. Dlatego koniecznie w każdym słowie kluczowym chcemy mieć nazwę miasta. Jak się cofniecie do poprzedniego filmiku, tam ustawiliśmy targetowanie na całą Polskę. To tutaj zawężamy się do Wrocławia, bo w zasadzie to nie interesuje nas, czy osoba szukająca biura rachunkowego we Wrocławiu jest we Wrocławiu, czy ona jest, nie wiem, na delegacji w Poznaniu, czy mieszka gdzieś pod, pod Wrocławiem i, i po prostu po pracy czegoś szuka. Nie interesuje nas, gdzie jest osoba, jeżeli w nazwie, w słowie kluczowym używa nazwy miasta, bo wtedy to jest jasne i klarowne, że szuka konkretnej usługi w tym mieście. Dlatego do każdego słowa kluczowego dodajcie nazwę miasta, w którym operujecie i lecimy dalej. Kopiuję sobie pierwsze, Biuro Rachunkowe Wrocław. Grupę reklam pierwszą nazywam Biuro Rachunkowe Wrocław. Stawkę domyślną, uwaga, ustawiam jeden grosz.
Niżej jest miejsce na całą listę słów kluczowych, my wklejamy jedno. Natomiast ważna uwaga, wklejamy je w nawiasach kwadratowych, koniecznie. Upewnijcie się, że te nawiasy kwadratowe są tutaj. Bo nie zagłębiając się za bardzo w, w, w szczegóły techniczne, chodzi o dopasowanie. Chodzi nam, zależy nam na dopasowaniu ścisłym. Jeżeli nie, nie użyjemy tych nawiasów kwadratowych, to nasza reklama będzie mogła się wyświetlać na takie hasła jak na przykład biuro we Wrocławiu. Kiedy ktoś szuka biurowca, żeby wynająć biuro, albo właśnie się, rachunkowość we Wrocławiu jako kierunek studiów. Nie chcemy tego, chcemy mieć jak największą kontrolę nad tym, kiedy nasze reklamy się pojawiają i w, tym, w tej konfiguracji z nawiasami kwadratowymi nasze reklamy będą się pojawiać tylko, tylko, tylko w momencie, kiedy potencjalny klient pisze biuro rachunkowe Wrocław, nie mniej, nie więcej. Dopuszczalne są tam liczby mnogie, czy jakaś odmiana w stylu biura rachunkowe, biuro rachunkowość Wrocław, tego typu rzeczy. Natomiast mamy tutaj konkretną kontrolę nad tym, że Google nam nie dopasuje jakichś dużo mniej powiązanych haseł do naszej reklamy. To samo robimy dla kolejnych grup, dla kolejnych haseł, czyli usługi księgowe Wrocław. Tak samo grupa reklam, nazywa, nazywamy ją usługi księgowe Wrocław. Ustawiamy jeden grosz jako stawkę i w nawiasach kwadratowych wklejamy to słowo kluczowe. Jeżeli macie tych słów kluczowych więcej, to postępujecie tak samo z każdym kolejnym. Gdy kliknę zapisz, kontynuuj, grupy zostaną zapisane i przejdziemy do tworzenia reklam, ale to w następnym filmiku.